Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Tomb Raider. Lecimy dalej przed siebie. Ostatnio było bardzo dużo bitw, walk i w ogóle wybuchów, wszystko pali, płonie się i w ogóle wszystko. No właśnie, o tym mówiłem! Nadal jesteśmy gdzieś tam w tym palącym się pałacu, czy tam nawet w tej wiosce palącej się, nie wiem. Na pewno parę budynków tutaj płonie. Zyskaliśmy ostatnio granatnik, który mam nadzieję, że będzie bardzo przydatny. Co to było? Okej.
Nie zbliżajcie się do mnie!
Chodź z nami! Nie zrobimy ci krzywdy!
Cofnijcie się!
Lecimy uratować Sam! Dokładnie. Chciałem iść na początku do tej liny, ale się nie udało. Szybko, bo Sam potrzebuje pomocy. Szybko, szybko. O nie. Aha, to im chyba nic nie zrobiło. Aha, jednak zrobiło. Tu się kryje. Dobra, czy kogoś tu jeszcze mamy? Czy jest tu jakaś amunicja? Nie, okej. Aha, już Lara z powrotem się kryje. O cholera. To oni nie wiedzą, gdzie my jesteśmy? Tutaj! Widziałem gdzieś amunicję, dlatego... Czy gościu był nade mną gdzieś? O cholera, o cholera! Nie widzę go, totalnie go nie widzę, ale go zabiliśmy. Ktoś z łukiem gdzieś jest. Jest tak tutaj ciemno. O cholera, idą do nas. Dobra, czy możemy już tamtego... Aha, oni są tu. Nie to, to. I tutaj rzucimy im granat. Chyba nic on nie zrobił. Myślałem, że ten granat będzie bardziej OP. A się okazało, że nie. Na przykład oni dostali dwa razy z granata i nadal jakby żyją. <laughs> Cholera. Został chyba ten jeden tylko, nie? W tym miejscu gdzieś tam zbugowany trochę. Pięknie. Nawet nie wiedziałem, że w głowę. Mam nadzieję, że to wszyscy. A jednak nie. Wychyl się, hello.
Czy przejść tam na to? O cholera. Nie wejdziesz do nas, sorry, kolego, ale... Aha, moglibyśmy go tam dokończyć. No ale dobra. Halo! Zbugowaliśmy się. Co ta gra coś... Po prostu tak jakoś buguje ostatnio tą grę, że nie wiem, o co chodzi. Czy ja mam jakieś naprawdę dziwne zagrania, których gra nie przewiduje, czy coś takiego? Bo mi się wydaje, że nie. Na przykład skok tutaj jest jakby normalny, że... No, okej, dobra, nie to nie. Nie przeszukamy kolegi, bo nie chcą nam dać.
Tam jest! Może uda ci się trafić! Poświeć tam!
O nie, o nie, o nie. Dobra, mamy podobną sytuację co ostatnio. Tylko że tutaj się wszystko rozwala. A nie tak jak tam, że coś nas chroniło. Dawaj, dawaj, dawaj. Amunicja tutaj była, ale mam nadzieję, że damy radę bez jej pomocy. Jezu, to są ludzie? Czy to była zła decyzja? To była zła decyzja. Dobrze, że szybko przełączyłem na to. Cholera mać, co tu się dzieje?
Ona ma granatnik! Zdejmijcie ją, zanim się zbliży!
No, mam granatnik.
Nie powstrzymacie mnie! Nic teraz mnie nie powstrzyma! Laro? Laro, przejdź górą! Tędy! Idź do lota. Dołączę do was. I sam nie wsiadajcie do helikoptera. Zaufaj mi sam. Proszę, tylko mi zaufaj. No idź!
Dokładnie. Bo Himiko się trochę zdenerwowała na wszystkich i na pewno nas nie wypuści z tej wyspy. Tym bardziej jak znaleźli jakby zastępczynię jej, czyli sam następczynię. Więc no. Lecimy dalej. Kurde, już myślałem, że koniec pożaru. Oczywiście musiał wszystko podpalić, a to są same jakieś beczki, które będą wybuchać. Nie. Co ten typek narobił? Masakra. Szybko, szybko, uciekamy, uciekamy stąd.
O nie! Nie mogę pozwolić, żeby wsiedli do tego helikoptera!
A oni już w nim nie są przypadkiem? Tam jest jakaś niebieska raca, widziałem.
Zniszczyć mosty! Ale zabijemy naszych!
Nie! Ktoś jeszcze czuje zanik wiary?
Szybko, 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 uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Teraz umrzesz!
Damy radę. Nie lubię takiej perspektywy. Dobra, udało się. O nie! Co jest nie tak z tym mostem? Dlaczego nic w tej grze nie może być łatwe? Masakra.
Obrywamy! Niech wszyscy schronią się wyżej!
Zaczekajcie! Burza! To zbyt niebezpieczne! Rod! Cholera!
Szybko wchodzimy na dach. Musimy jakoś ich powstrzymać, żeby nie wsiedli do tego helikoptera, albo w ogóle, nie wiem, powstrzymać jakoś helikopter czy coś, bo to się źle skończy. Szybko, szybko, szybko wchodzimy wyżej. Ja pierdzielę, wszystko tutaj płonie, wybucha, nie. Znowu. O cholera. Masakra! Ten budynek jak runie zaraz, to Inoros. On nie ma w ogóle już żadnych podpór, wszystko się jara. Wskakuj, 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 wskakuj. Ja pierdzielę, ostatni moment. Idziemy wyżej. O cholera. Szybko, wyżej, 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 wyżej.
Rod! Gdzie jesteś?
Tutaj, dziewczyno! No dalej! Skacz! Dasz radę!
Dobra, skaczemy, skaczemy, skaczemy. Jeszcze, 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 teraz.
Laro, trzymaj się! No już.
Rod, musimy lądować! Musimy wylądować albo rozbijemy się w tej burzy! Nie odlecimy stąd!
Nie możemy ich zostawić.
Musimy lądować!
Nie ma mowy! Nie w taką pogodę!
Nie możemy ich zostawić!
Ledwo tu doleciałem w jednym kawałku!
Ląduj!
Rozbijemy się na kawałki!
Teraz!
Kurwa! Oszalałaś!
Uwaga!
Lara! Lara! Lara. Nie poddawaj się. Wracaj, Laro! Wracaj do mnie! Chodź, Laro! Chodź! Chodź!
To oni! Nie! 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 Rod. Rod, nie poradzę sobie bez ciebie.
Przykro mi, Laro. Przykro mi. Jestem pewien, że sobie poradzisz. W końcu nazywasz się Croft.
Nie. Nie.
Wszystko w porządku, Laro?
Czy z nią w porządku? Bo to zawsze o nią chodzi, co nie? Zapomniałaś, że to przez nią tu jesteśmy?
To nie fair, Reyes.
Masz rację. Nie powinnam tak mówić. Ale... Rod, jak sobie bez niego poradzimy?
Znajdźmy bezpieczne miejsce i należycie go pochowajmy. Zginął śmiercią wojownika i tak go pożegnajmy.
Ten stary kuter PT na plaży. Powinnam go naprawić.
Warto spróbować.
To i tak nic nie da. Nigdy nie wydostaniemy się z tej wyspy.
Przestań, Laro. Nawet tak nie myśl. Musimy tylko zebrać siły i wymyślić jakiś plan. Rozumiesz?
Nie, nie rozumiesz. Żadne z was nie rozumie. Coś nie pozwoli nam odejść z tej wyspy.
Coś? Laro, weź się prześpij.
Słuchaj, ja przyznaję, że zwykle interesują mnie takie dziwne rzeczy, ale to miejsce naprawdę przebija wszystko.
Nie zamierzam tu umrzeć. Naprawię tę łajbę i odpływamy.
Przecież wiesz, że z tą wyspą jest coś nie tak. Johna, ja wiem, że to wiesz.
Wiem, że w tym miejscu logika nie ma żadnego znaczenia. Wiem też, że uważasz swój instynkt za słabość i to jest błąd, bo w nim tkwi twoja siła. Potrzebujemy cię, Laro.
Wielkolud ma rację.
Nie mogę go jeszcze zostawić. Potrzebuję czasu.
Wiesz, gdzie nas szukać. Zejdź, gdy będziesz gotowa. Bez ciebie nigdzie nie wyruszymy.
Miej go przy sobie.
Masz świetny instynkt, dziewczyno. Musisz mu zaufać.
Nikt stąd nie ucieknie. Burze są związane z mocą Słonecznej Królowej. To ona nie pozwala nam odejść. W klasztorze jest komnata rytualna. Jeżeli to jej strzeże burzowa gwardia, odpowiedź na pytanie, jak zatrzymać burzę, musi być właśnie tam. Ukryte wejście. Łódź. Z wyspy nią nie odpłyniemy, ale możemy się nią dostać do komnaty rytualnej.
Dokładnie.
Jonah! Reyes! Szlag by to. O, powinnam była iść z nimi.
Tutaj mamy obóz i dostaliśmy nowy pistolet. Poza tym jakby Roth uratował nam życie dwa razy w przeciągu, nie wiem, 5 minut, więc jakby wow. No ale niestety umarł.
Łzy nie przywrócą mnie do życia, dziewczyno. Tak właśnie powiedziałby Roth. Nie mogę uwierzyć, że już go nie ma. Nie będzie więcej opowieści o moich rodzicach, ani górskich wspinaczek. Boże, wolałabym, żeby to mnie zabili. Ale tak się nie stało. Jestem tutaj, żyję i jestem pewna, że nie zabierze nas z tej wyspy żaden samolot ani statek. Przynajmniej jeszcze nie teraz. Wiem, że odpowiedź ma jakiś związek z Himiko i z tym klasztorem. Muszę coś zrobić. Muszę to powstrzymać.
No i mamy nadzieję, że nam się to uda. Dostaliśmy jeden punkt umiejętności. Kontra Soniku staje się jeszcze bardziej zabójcza, dzięki czemu możesz nią zabić prawie każdego wroga. Brzmi kusząco. Mistrz karabinu. Ulepszony celownik. No, do łuku, ale nie jest nam chyba zbytnio potrzebny. Tak mi się wydaje. Pójdziemy w mistrza uników. To może być fajne, to może być ok. Możemy coś ulepszyć, łuk oczywiście nie. Faktycznie pompę ulepszyliśmy i pistolet dostaliśmy ten taktyczny. Nie wiem, z czego częściej korzystamy, chyba z pistoletu. Skraca czas przeładowania. Zmniejsza odrzut przy strzale. To może być ok. I jeszcze możemy czas przeładowywania albo... A tutaj są Naboje zapalające też może być ok. Zwiększa stabilność. Chyba pójdziemy w pistolet, sobie już ulepszymy do tych 100%, które aktualnie możemy ulepszyć. Ok, 7 na 10. Idziemy dalej. O ile dobrze pamiętam, w tej lokalizacji powinny być jakieś grzyby do zbierania. O ile dobrze pamiętam, ale może gdzieś po drodze znajdziemy jakiegoś grzyba. Nie będziemy teraz na siłę. Chociaż jak znajdziemy, to też fajnie. <laughs> Gdzieś chyba w pobliżu będą. Ok, tutaj jest ten rozbity helikopter. Ale gdzie my mamy iść? Chyba w tą stronę jakoś. Czy ja widziałem tutaj go skrzynkę, czy mi tak mrugło? Tutaj właśnie mi mrugła tak trochę. 1 na 5, fajno. Idziemy w głąb lasu. Znowu las. <laughs> Fajnie. Las jest spoko w takich grach.
Znalazłeś coś?
A mamy nie dość, że wilki, to mamy jeszcze
Mogą być wszędzie.
ludzi.
Jesteś pewien, że są tutaj? Może po prostu wejdę na drzewo i to przeczekam.
No też można, też można.
Pieprzone wilki.
Hej, jeśli się chowacie, wyłaźcie! Pokażcie się! Wyłazić! Wyłazić!
Dobra, chyba go weźmiemy po cichu. Czy ktoś nas widział? Okej. No tutaj mamy jakieś wejście do góry, skorzystamy sobie. Może kogoś upolujemy z góry. Tutaj mamy jakieś... Może zjedziemy tam na dół? Faktycznie, tylko nie wiem, czy nas nie usłyszą. Najwyżej mam nadzieję, że dam radę. Cały czas tylko masz coś, masz coś. No przecież jakby coś mieli, to by się chyba odezwali, nie? Nikt tego nie zobaczył.
To strata czasu. Skup się i nie zatrzymuj.
Gdzieś go słyszę blisko, bardzo blisko go słyszę.
Okej. Pójdziemy sobie tak bokiem. Czemu to jest zabity jeleń, czy... Nie, to jest sarenka chyba. Kolejna ghost... Aha, to był grzyb, okej, spoko. Myślałem, że go skrzynka. O, tam jest go skrzynka. Znowu nam świeci i to tak centralnie. No to już weźmiemy, no cóż. Jak nas woła. 2 na 5, nie jest źle. Jeszcze widać te ich latarki niestety. Udało się. Znowu się udało. I tam widzę, że jest jeszcze jeden, ale on jest daleko. O nie, on go zauważy. Czy możemy pójść? O kurde! Wilki, wilki, nie! Ja nie chcę wilków. Gdzie niby? Ja pierdzielę, jak się przestraszyłem tego wilka. Wilk, wilk, gdzieś jest wilk? Ja nie chcę wilka, bo ja nie widzę. Aha, dwa są nawet. Cholera. Cholera, cholera. To chyba wszyscy. Nie. Okej. Nawet nie widzę, że strzelam w głowę, ale strzelam w głowę, więc okej, spoko, jasne. No, to było niemiłe. To było niemiłe. O cholera.
Słyszałeś coś? Czekaj, zobaczę, co się dzieje.
Jeszcze tam jest jeden. Wilki? Słyszę wilki. Znaczy słyszałem takie warknięcie. Mam nadzieję, że nam tu nie wyskoczą zaraz, bo nie, dziękuję. Tam był chyba obóz, który ominęliśmy jeden i sobie tam zakończymy. To sobie zrobię po wszystko. I tutaj jest obóz właśnie.
Nic nie możemy ulepszyć, nic. No to cóż, dziękuję wam... O kurczę, się przestraszyłem jelenia! No cóż, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka i widzimy się w następnym. Do widzenia!